Czarne szable to raczej symboliczna nazwa, która może dziś funkcjonować jako metafora bezwzględnych egzekutorów lub ludzi wykonujących brudną robotę dla możnych panów w Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Witam Was, cnotliwe białogłowy i mości panowie, w kolejnym odcinku mojego podcastu historycznego. Przenieśmy się do świata, w którym sprawiedliwość miała końskie kopyta, prawo nosiło czarną zbroję, a wyrok sądu egzekwowano z pożarem i szablą w dłoni. To opowieść o formacji, której bali się i chłopi, i szlachta, i magnaci. O ludziach, którzy nie pytali o pozwolenie, tylko otwierali bramy miasta kolbą rusznicy. O zbrojnym ramieniu magnatów Rzeczypospolitej, które działało wtedy, gdy zawiodły trybunały. To historia czarnych szabel, jednego z nich, Jacka Dydyńskiego. Człowieka, który w czasie anarchii był ucieleśnieniem egzekucji. Nie prawa, egzekucji. XVII-wieczna Rzeczpospolita to kraj kontrastów, jednocześnie państwo sejmików, wolności i prawa i jednocześnie kraina prywatnych wojen, nielegalnych aresztów i zbrojnych napaści. Szlachcic mógł wygrać sprawę w sądzie, ale nikt nie dawał mu gwarancji, że wyrok zostanie wykonany. Co z tego, że trybunał orzekł eksmisję, skoro dłużnik siedział za murami zamku, otoczony hajdukami i pachołkami i śmiał się w twarz sędziom. W takich sytuacjach do akcji wkraczali oni, czarne szable. Nie był to oficjalny oddział wojskowy, nie istniał pod tą nazwą w rejestrach, ale wiedziano, kim są. Oddziały najemnej jazdy utrzymywane przez bogatą szlachtę możnych mieszczan i magnaterię, wynajmowanych przez tych, którzy mieli pełną sakwę. Ludzie do trudnych spraw, konfiskat, zajazdów, porwań, egzekucji majątków. Gdy potrzebny był wyrok, wysyłano dokument. Gdy potrzebna była jego realizacja, wysyłano ich. Nazwę zawdzięczają nie tyle mundurowi, co aurze. Ich broń była często oksydowana, czarna, ich rzędy ciemne, ich reputacja mroczna. Nie pytali, nie negocjowali. Wjeżdżali, robili co do nich należało i znikali. Nie byli święci, ale byli skuteczni. I tu pojawia się on, Jacek Dydyński, imię, które w połowie XVII wieku znane było w kancelariach wojewodów, w izbach sądowych, w korytarzach zamków i wśród szlachty, która miała coś do ukrycia.
Oficer z doświadczeniem wojennym, walczył pod sztandarami koronnymi w kampaniach moskiewskich i pod czerwono-czarnym sztandarem Lisowczyków. To nie wojna zrobiła z niego legendę, to czas pokoju. Ten pozorny pokój, który w Rzeczypospolitej bywał bardziej niebezpieczny niż wojna. Dydyński został dowódcą jednej z rot Czarnych Szabel. Może nie dla chwały Rzeczypospolitej, lecz dla dukatów na pewno. Niewielki oddział 30 kilku ludzi, doskonale uzbrojonych, dobrze opłaconych. Wszyscy lojalni nie wobec króla, lecz wobec Jacka. Współczesne mu relacje wspominają o jego zmyśle do sprawiedliwości i do bezwzględności w wykonaniu. Był dokładny, zimny i przekupny. A jednocześnie potrafił wydać rozkaz, który kończył się pożarem całego folwarku. Nie bez powodu mówiono o nim: pan Dydyński nie zajmuje, on odbiera. W Rzeczypospolitej Szlacheckiej istniało wiele rodzajów władzy: królewska, sejmikowa, sądowa, a nawet prywatna. Ale tylko jedna z nich miała odwagę zjawić się bez zaproszenia, z dokumentem w jednej ręce i z gołą szablą w drugiej. Rok 1639. Jacek Dydyński pojawia się pod dworem Sicińskiego, kasztelana wyszogrodzkiego, bladym świtem. Nie był to przypadek. Egzekucje majątków zaczynały się o świcie, zanim dworzanie zdążyli się zbrojnie zorganizować. Dwór był dobrze znany, otoczony palisadą, trzy baszty strażnicze, kilkudziesięciu pachołków i hajduków. Siciński, szlachcic wpływowy, od lat ignorował wyroki sądowe na rzecz Stanisława Krasickiego. Winien był ogromne sumy za nieoddane zastawy ziemskie i grzywny zasądzone przez trybunały. Trzy wyroki, trzy razy wezwania. Na czwarty raz Dydyński. Przyprowadził ze sobą 30 ludzi, czarne szable. Czarne rzędy, szable w dłoniach, kilku z rusznicami. Nie było w tym miejsca na przypadek. Każdy znał swoją rolę. Każdy wiedział, że tu nie chodzi o walkę, ale o wykonanie sprawiedliwości. W imieniu Rzeczypospolitej. Pod bramą stanął sam.
Ja, Jacek Dydyński, egzekutor wyroków i defensor sprawiedliwości, z upoważnienia Trybunału i woli nieba, przybywam, byś ty, Marcinie Siciński, otworzył wrota, oddał dwór i dobra należne mojemu mocodawcy, Stanisławowi Krasickiemu, który cię kredytem obdarzył, a ty mu in ingratum odpowiedziałeś.
Masz na to czas do wybicia trzeciego dzwonu.
Brama milczała. Na murach pojawili się ludzie z łukami, z rusznicami. Ktoś splunął w dół. Sicińskiego nie było widać, ale jego pogarda unosiła się w powietrzu. Dydyński nie drgnął. Trzeci dzwon wybił. Nie było salwy, nie było wojny. Był rozkaz. Ludzie Dydyńskiego podpalili stodołę przed palisadą. Dym zasnuł widoczność. W drugim kierunku ruszyły podjazd przez zagajnik, przez sad, przez staw, tam gdzie palisada była najniższa. Weszli jak cień, od tyłu. Zanim straże Sicińskiego się zorganizowały, tylna brama była już otwarta. Nie trwało to długo. Kilku ludzi próbowało stawić opór. Dwóch zabitych. Reszta rzuciła broń, hajducy pierzchli do lasu. Siciński uciekł przez piwnicę do lasu, ale został pojmany po 3 dniach. Przyprowadzono go z rękami związanymi u pasa i listem egzekucyjnym przyczepionym do kołnierza. Dwór został zajęty, mienie zinwentaryzowane, dokumenty przekazane do grodu w Dubieniecku, gdzie przebywał Krasicki. Wszystko zgodnie z prawem. Ale to nie dokument wzbudzał postrach wśród szlachty. To nie wyrok zrobił wrażenie. To była czarna sylwetka człowieka, który nie wszedł przez bramę, bo wiedział, że mury są tylko przeszkodą, nie ochroną. Tak właśnie działały czarne szable. Nie były armią, nie były bandą. Były znakiem, że prawo, choć czasem ciche, potrafi uderzyć z całą siłą. W Rzeczypospolitej wszystko było możliwe. Król mógł prosić o zgodę sejmików, szlachcic mógł powoływać własną armię, a sędzia mógł wydać wyrok, którego nikt nie wykonał. Ale był jeszcze ktoś, ktoś, kto nie czekał, aż władza się ruszy. Ktoś, kto płacił złotem, wymagał lojalności i oczekiwał tylko jednego – skuteczności. Takim kimś był Stanisław Stadnicki, pan na Łańcucie, znany w całej koronie jako diabeł. Nie dlatego, że palił kościoły, ale dlatego, że nawet piekło szanowało jego metody. To on był prawdziwym królem Podkarpacia. Z zamku uczynił twierdzę, z majątku państwo w państwie. A gdy potrzebował ludzi do brudnej roboty, nie zwracał się do sądu. Zwracał się do Dydyńskiego. Jacek Dydyński, niegdyś egzekutor królewskiego wyroku, teraz służył w prywatnej kompanii Stadnickiego. I nie był sam. Czarne szable jego rota przeszła z rejestru trybunalskiego na listę żołdów wypłacanych ze skarbca Łańcuta.
Oficjalnie był ochroną dóbr, w praktyce armią do zastraszania sąsiadów, pacyfikacji budynków chłopskich, ściągania długów, które nie istniały, i zajazdów na ziemie sporne. W pamiętnikach z epoki pisano o nich tak. Nie byli to urzędnicy Rzeczpospolitej, jeno ludzie czarni jak noc, którzy z woli pana brali, co chciał, a kto się opierał, ten milczał w ziemi. Ich reputacja rosła z każdym tygodniem, a Dydyński? W oczach sądów najemnik, w oczach chłopstwa kat, w oczach Stadnickiego narzędzie. Wysłano go do zamku, gdzie starosta Zebrzydowski próbował egzekwować królewski dekret ograniczający samowolę Stadnickiego. Ale zanim przybyli posłańcy królewscy, Dydyński już tam był, z rotą. W ciągu jednej nocy zajął majątek urzędnika grodzkiego, zabrał księgi, spalił archiwum i przybił do wrót tablicę z jednym zdaniem. Nie ma prawa poza wolą pana. W tym czasie Rzeczpospolita balansowała na granicy wojny domowej. Rokosze, sejmiki rozbijane szablą, aresztowania sędziów, rajdy na sąsiadów. Choć Mikołaj Zebrzydowski próbował stawić czoła Stanisławowi Stadnickiemu, to w roku 1606 podczas rokoszu, który na zawsze zapisał się w historii jako rokosz Zebrzydowskiego, dawni przeciwnicy znaleźli się po tej samej stronie konfliktu. Los sprawił, że walczyli ramię w ramię przeciwko królewskiej władzy, a nie przeciwko sobie. Stadnicki po przejęciu Łańcuta zorganizował sobie armię, ale oprócz armii miał czarne szable i to wystarczyło. Dydyński jeździł od zamku do zamku, czasem bez jednego wystrzału, czasem zostawał za nim tylko pustka i dym. Nikt nie wiedział, gdzie się pojawi, ale każdy wiedział, że jeśli już przyszedł, lepiej się nie stawiać. On nie przychodził, żeby rozmawiać, on przychodził, żeby zakończyć. Ale w tym wszystkim był cień wątpliwości. Bo czy człowiek, który kiedyś wykonywał wyroki króla, mógł teraz służyć komuś, kto się królowi sprzeciwiał? Czy czarne szable były jeszcze narzędziem prawa, czy już tylko bronią w ręku anarchii? Wszystko, co złe, kiedyś znajduje swojego sędziego. W 1610 roku Stadnicki, pan na Łańcucie, zginął w bitwie pod Trnawą z ręki Łukasza Opalińskiego.
Tak zakończył się najczarniejszy rozdział prywatnych wojen w Rzeczypospolitej i pierwszy etap życia tułaczki Jacka Dydyńskiego. Dydyński, niegdyś wierny diabłu łańcuckiemu, nie chciał podzielić losu rozbitej watahy. Sprzykrzyła mu się kompania jego synów, którym służył, więc przeszedł do obozu ich wroga, Konstantego Korniakta, dziedzica potężnych majątków na Rusi. Nie zagrzał tam jednak długo miejsca. W świecie najemników lojalność była krucha, a żołd decydował o wszystkim. Później służył Stanisławowi Krasickiemu, ale i tam długo nie zagrzał miejsca. W końcu Dydyński przystał do najzacieklejszych wrogów Krasickiego, książąt Sanguszków, wykradając wcześniej obciążające Krasickiego dokumenty. Za ten wybór podczaszy łomżyński groził mu śmiercią. Tak toczyło się życie czarnych szabel, gdy wierność nie miała innej wartości niż wypłacony żołd i własny strach. Przez lata przewijał się przez prywatne armie, wojny sąsiadów, sprawy sądowe i rabunki, aż wreszcie przyszły nowe burze. Kiedy na Ukrainie zapłonęło powstanie Chmielnickiego, Dydyński raz jeszcze chwycił za szablę. W 1649 roku podczas wielkiej bitwy pod Zborowem poległ. Jak wielu takich jak on, z dala od domu, bez pana, dla którego warto byłoby umierać. Może nie zginął dla jakiegoś magnata, ale zginął dla Rzeczpospolitej. Tak kończy się legenda czarnych szabel. Byli cieniem między sprawiedliwością a anarchią, najemnikami w ręku panów, którzy walczyli nie o prawo, lecz o władzę i złoto. Gdy minęła epoka watażków, czarne szable rozsypały się w proch dziejów, wraz z ostatnimi, którzy wierzyli, że odwaga i szabla wystarczy, by przeżyć w świecie, gdzie prawo przegrywało z przemocą. Może gdzieś jeszcze w nocnych opowieściach przemyka cień jeźdźca w czarnej zbroi, ale czas czarnych szabel już przeminął. Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw komentarz, podziel się opinią i zostań na kolejnych opowieściach o zapomnianych bohaterach Rzeczypospolitej. W opisie filmu znajdziecie link do darmowej książki. Została ona stworzona na podstawie skryptu do filmu, który właśnie obejrzeliście. To doskonała propozycja dla tych, którzy lubią zanurzyć się w lekturze, idealna na drogę do pracy, szkoły lub po prostu na chwilę wytchnienia z historią w ręku. Zachęcam do wsparcia mojej pracy nad rozwojem podcastów. Dzięki Wam mogę wspólnie docierać do kolejnych fascynujących epizodów naszej historii. Do usłyszenia.